No nie wytrzymam, moim starym całkowicie odjebało. Całkowicie do cna. Ojciec dostał w robocie bilety do kina, to gówno o Greju, a że hehe za darmo, no to zapakował Grażynę swoją żonę, a moją matkę do autobusu i wiózł do kina. Jechali 30 km, bo do najbliższego miasta tyle właśnie jest. Matka podniecona, a ten jęczy całą drogę, że czemu na takie gówno, że nie mógł dostać na jakieś strzelanki albo komboje, a idą na romansidło. No ale jak za darmo, hehe, to dobre i to. Obejrzeli to arcydzieło, wrócili do chałupy i się kurwa zaczęło. Na początku niby nie, ale potem coraz częściej słyszałem, jak matka mówi do ojca: Januszu Szary. Myślałem, że go znowu wyzywa, jak wtedy, kiedy wyżarł ręką z gara całe nadzienie do pierogów po pijaku, ale jednak kurwa nie. To pieszczotliwy zwrot. No i mówi do niego: ty mój Januszku. I się wdzięczy i wypina, jak kotka w rui. A mnie się zbiera na rzyganie. I odwracam głowę. Nic kurwa z tego. Znalazłem w przedpokoju podarte rajstropy. Myślę, chuj, matka pewnie biegła obejrzeć serial i jej spadły z dupy z wrażenia. Ale widzę, że powiązane w jakieś supły i węzły. Matka podbiegła do nich, zgarnęła je z podłogi jak Gollum i ze zawstydzoną miną zawlokła do sypialni. Usłyszałem tylko ojca: Grażka, hehe, nie gub gadżetów, bo słabe seksy będą. Po paru dniach zacząłem chodzić z wiadrem. Noszę ze sobą po domu, żeby od razu się nie porzygać na dźwięk. Zwiążesz mnie dzisiaj jak Sopocką, Januszku? Chciałabym, żebyś mnie wziął na ostro w windzie. I wtedy się pukam w łeb, bo na naszej wiosce jedyna winda to ta do nieba, jak ktoś się powiesi na suchej jabłonce. No i mamy w domu kurwa 50 twarzy Janusza. Wczoraj w nocy słyszałem znowu odgłos ubijanego masła, ale zanim zdążyłem wstać po wiadro, to dotarło do mnie, że dłużej już tego nie wytrzymam. Parowałem do sypialni i krzyknąłem: skończcie kurwa ten kabaret! I umarłem. Matka leżała na tapczanie, ręce przywiązane rajstopami do wezgłowia, a stary w skórzanych gaciach i z wywalonym bebechem wymachiwał jakimś pejsem skręconym z wikliny i mówił: ale mnie, Grażka, podniecasz. Ostatni raz byłem taki rozpalony, jak mnie ZOMO goniło z pałami, a teraz ja cię pałą poganiam, he he he. Przysiągłem sobie zemstę na reżyserach, dystrybutorach i producentach tego gówna i na kimś, kto dał mojemu ojcu bilety.